Cześć wszystkim, witam was w dziewiątym odcinku z Secret Maryo Chronicles. Załadujmy sobie nasz ostatni save'ik i czeka nas dzisiaj podobno aż cztery poziomy, a nie trzy. W sumie to nawet <laughs> wydawało mi się, że trzy, ponieważ ta ścieżka kończyła się jakby na takim ostatnim kółku i zazwyczaj to ostatnie kółko nas prowadziło do kolejnego świata, ale podobno jest tu coś ukrytego. Prawdopodobnie przekonamy się o tym już zaraz, jak tylko skończę ten poziom, nasza postać przejdzie o tą jedną kratecze- krateczkę do góry i już będzie wszystko wiadomo. Ale tak, żeby tam dojść, to trzeba najpierw przejść przez W N zero cztery. Zobaczmy, czy mnie ten poziom zniszczy. <laughs> e, tak. No, wow. Mamy tutaj piramidy, czyli taki klimat, oho, egipski, czy coś w tym stylu. Ale elegancko się tu dostałem. Jeszcze powiem, że mogę wejść do tej rury złotej. Dawaj. Nie? <laughs> No trudno. E, no to co tam? Ogólnie no to to chyba było wszystko, jeżeli chodzi o już odniesienia do komentarzy, ale uwierzcie mi, czytam wszystko, nawet jeżeli czasem się nie wypowiem do czegoś. Ja mam słabą pamięć. Nie ma co, zazwyczaj jak mogę, to po prostu odpowiadam w komentarzu. Ale czasem takie rzeczy faktycznie jak dzisiaj, to trzeba o nich napomknąć, żeby nie było zdziwienia, że ja coś wiem bardziej na przykład, albo mniej, nie wiadomo skąd w ogóle i tak dalej. No bo tego cwaniaka to chyba nie da rady. Nie, no nie da rady. Po prostu nie da rady. I tutaj też się nie dostanę. No to biorę tą muszlę ze sobą. Muszlę. Ostatnio powiedziałem coś innego, ale już nie pamiętam. Coś mi się chyba słóweczko pomyliło. Dobra, wypuszczę ją. Palić. Szczerze. Fajna muzyczka nawet taka. Taka, że zwiedzanie pustyni. Dobra, doskoczę tu, prawda? <gasps> Ale to było takie bliskie. Wow. Się aż nie spodziewałem, że mi się aż tutaj uda dotrzeć. Ops. W ogóle tutaj jest już ten, końcówka poziomu. Wow. Ops. <laughs> Ale bym się śmiał, jakby normalnie by mi postać wyskoczyła. Czemu to jest w ogóle taka kratka? Dziwna, dobra, dziwna. Śmiałem się, jakby moja postać wyskoczyła poza ekran i bym stracił zdrowie przez to. <laughs> To by było takie średnie. Dobra, trzeba tutaj teraz zaryzykować, bo chciałem bardzo tą monetę zabrać. O, ojej, ojej. Dobrze, już wiem, co robić, czego nie robić. Może... Okej. Okay. To wytnę, czyli już jakby jestem po. <laughs> Zrobimy teraz inaczej trochę. Mam sprint odpalony, mam. Spróbuję tu po prostu skoczyć i zobaczymy, czy jeżeli będę po prostu napierdzielał do przodu. No kurde ty! Dobra, to ja wyskoczę może z tego... z tej platformy trochę wyżej.
Jeżeli się okaże, że skok tutaj od górnej krawędzi też mi nic nie da. Mogę tutaj się rozpędzić, żeby od razu? Dobra, to ja się rozpędzę tutaj z góry, potem spadnę, potem skoczę, hops! No chyba cię boli! Ty, to nie da się tam doskoczyć, no chyba, że muszę zrobić... Kurna. Taki skok wyższy do góry? Będzie ostatnia próba chyba. Ostatnia próba, bo nie chcę mi się już po prostu bardziej ryzykować. Chociaż nie wiem, czy z, czy z rozpędzeniem... Nie, to nie ma sensu, wracam. Ciul, nie, nie dam rady normalnie. To jest po prostu za wysoko, nie? Kurde, no nie, no nie, po prostu, no nie, nie, po prostu nie. Nie przekonacie mnie. Chyba że odtąd się odbije do góry? Rety, ale to jest takie... O, rety. No nie wiem, kurna, ty. Kosi, kusi strasznie, żeby tam się spróbować dostać, dostać, ale... No nie, no za, za niskie skoki robię, bez sensu. Dobra, nie mam pojęcia, jak tam mogę się dostać, nie? Próbowałem wielu rzeczy, nic nie wychodziło. Chyba że to jakoś z prawej. Nie, tu też nic nie ma. No, no przykro mi bardzo, no niestety. No nie wiem, coś, coś nie tak zrobiłem chyba. Coś innego by trzeba było. Coś po prostu... Zbyt zrąbany jestem. <laughs> I tyle można powiedzieć na ten temat. A teraz pofarmimy sobie, odzyskajmy może te całe zdrowia, które potraciłem. A trochę się tego kurde potraciło, no niestety. Ale było warto. Przynajmniej próbowałem, nie? Nie będzie można powiedzieć, że zignorowałem zupełnie świadomość tamtego sekretu na przykład. No bo dałem z siebie wszystko. I sądzę, że Mario też dał z siebie wszystko przy tych skokach, chociaż wątpię. <laughs> Ale już nic na to nie poradzą, nie? <laughs> Widocznie leń i mu się nie chciało. No dobra, już nieważne. Tego chłopa muszlę bym przyjął. Ale można ją też wywalić w kosmos na przykład. Ach. Za małe miejsca, tak troszeczkę. O, ale te dwie roślinki chętnie dla punkcików bym zarąbał. Teraz zrobię cyk. O to chodziło, panie. Nawet się tam gwiazdka zamroziła, ale czy warto dla punktów tam podchodzić do niej? Wydaje mi się, że nie. Czemu tutaj w ogóle wszystkie, wszystkie takie krawędzie, półki mają zawsze taki jeden, taką jedną z tych kwadracików, jeden bloczek, który jest przenikalny. Zawsze praktycznie. Od czego to zależy? Może dlatego, że jest taki klimat znowu egipski i że te półki się tam, nie wiem, tracą co jakiś czas. Nie, i to jest znowu to samo, nie? Ja już temu nie ufam. Ja już temu nie ufam. O kurna!
Spokojnie. <laughs> Z tych rur coś wychodzi, ta. Do widzenia. Ops. Chociaż tutaj... Hmm. Ops. Tutaj już by było nawet bezpiecznie. Przeskoczyć, zobaczyć, co się tutaj tam dzieje. Co się tam wyprawia na górze. Zaryzykuję. <laughs> Nigdzie tam nie ma spadku. Byle żebym po prostu... O, rety. Doskoczył jak najdalej jak mogę, a nie się zatrzymał w jakimś momencie. A jak się zatrzymam, to już wtedy po mnie. To na pewno. Czy doskakuję do tej gwiazdki? Powiedzmy, że chyba tak. No to skok! O! No i o, no i o to chodziło, kurde pieczone. Kurde pieczonki. Tego właśnie chciałem. Ale by się tu zrąbał na te dwie kolczatki. Jakby akurat były pode mną. No nie, no i o to, o to chodzi. Hops. Czasem tak właśnie się dzieje. <laughs> Ale dobra, to już już koniec poziomu. Dziękuję, dobranoc. cztery minuty i cztery sekundy. I... A wciąż nie widać kolejnego poziomu. A to zaspoilerowane, kurde, było. Dobra, tu zapiszę. <laughs> Enter. Co jakiś czas się zastanawiam, czy chce mi się wczytywać w sumie, żeby nie stracić za dużo zdrowia, no ale mamy tych żyć aż trzydzieści osiem. Jeżeli w któryś poziom naprawdę mnie zniszczy, że stracę tych żyć ponad połowę, to może wtedy bardziej się skuszę na wczytywanie. A tak to już lećmy normalnie. Ten pierwszy świat, jak się próbowałem wprowadzić do tej gry, trochę mnie niepokoił, męczył, trudził. Ale teraz to już raczej bez problemu. Kurna. Chciałem zniszczyć tą roślinkę. Ale muszla postanowiła sobie skręcić w lewo. Bo oczywiście tuż przed skokiem skręciłem w lewo. Moja wina. Trzeba przyznać to. Okej, te bloczki widzę lubią chodzić w dół. A tam są dwaj niebezpieczni przeciwnicy. Najpierw zniszczę roślinkę. Hops. O Jezu. O rany, wiedziałem. Nie. Znaczy w sumie trochę nie wiedziałem. Znaczy wiedziałem czy nie wiedziałem o tej kolce? <laughs> Nie wiem. Kurna! Dobra, to już mnie zaskoczyło zupełnie, nie? Myślałem, że ta platforma... Ajajaj. Bardziej do mnie podejdzie. A ona się zatrzymała się w połowie. Jezu. I od nowa poziomek. No dobra, ale może teraz da radę? A. No dało radę. <laughs> Tylko troszeczkę mało to dało, praktycznie nic. Tutaj tak mało zrobiliśmy postępu, że chyba nawet ten... Mogę nie wycinać nic. O i tak ostatnio te... No chyba cię boli. Dobra, ciul z wami wszystkimi.
Ostatnio te odcinki nie były jakieś specjalnie długie, więc nie muszę tak dużo wycinać. No bo hops. Tylko teraz mam, kurna, jestem małym chłopcem. Jestem małym Mario. Także trzeba uważać bardzo. Ciul. Chcę gwiazdki. <laughs> Hops. Chcę więcej? Tak. <laughs> O rany. Czy to jest ten szósty świat, ten taki niby ciężki? Znaczy niby. Nie chcę u- u- uniżać, ubliżać temu poziomowi, nie? Ja się po prostu zastanawiam. Ale jeżeli będzie coś jeszcze trudniejszego od tego, to powodzenia sobie życzę. Ta platforma po lewej jest nieprzyjemna. Ale i tak do niej się podejdę. Jak, jak daleko jedzie? Nie, no gościu, mam ryzykować dla jednej gwiazdki? Nie. Żartujesz ze mnie? Nie. Nie i tyle. Dla tej mogę zaryzykować, muszę wręcz. <laughs> Ale do tamtej? Jednej, jedynej? Wystarczy, że se wroga zarąbię i już nie muszę nic. No bo hops. O, to było bliskie. Ej, no i spoko. Teraz mogę tutaj to wywalić. Chociaż mm, najlepiej by było, jakbym mógł tu skoczyć i jakoś to wywalić, żeby... O, nie, walić to. <laughs> Mogłem tą roślinkę jeszcze. O, coś tam zarąbało. Ale po co? Dobra, chodź, żółw. On się odbije i teraz ja sobie to biorę. I to już koniec poziomu. O, no dobra, okej. Nara. <laughs> Albo i nie koniec. Bonus. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że raczej mnie wywali hom, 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 hom. Do kolejnego poziomu, ale okej. Aha. Czy to było liczone... Czy to miałeś na myśli? <laughs> Tam e, maszynisto? To jest ten krótki poziom? <laughs> Nie, no to ja bym to liczył raczej do jednego. Nie, dalej nic nie widać. Dobra. A, i to jest ten szósty. No dobra. No to śmierć nas oczekuje widocznie już w tej chwili. Jak sobie z tym poradzimy? Może pozytywnie? Pewnie będzie dużo skakania i spadania. W tych platformówkach starych to zawsze. Jedyny powód śmierci, kurna, spadania. Dobra, tutaj muzyka, no, nie no, przyznam, że troszeczkę przygłośna. Więc ją troszkę przyciszą. A to ciekawe, nie? Że tak nagle i inna głośno zupełnie. Niewidzialny grzyb, który pokazuje niewidzialne bloki. Czy tu coś po lewej było? Nie. Ops. Powinien był od razu polecieć w prawo. A teraz już się nic nie dowiem. O, dzień dobry. Ops. dwieście punktów. To mi się podoba. A tutaj jest kropka. No na razie nie ma to nic ciężkiego akurat. <laughs> Może będzie trochę później. Ach, o, coś spadnie dla mnie, do mnie, dla mnie? Nie, nic nie spadło, halo?
Co? Co to ma być w ogóle? Aha. Wód, wód. Nie wiem, co tam się odstanęło, nie? Ops. Chyba trasę zrobię. <gasps> Uff. Trochę się bałem, bo nie chciałem na tą kulkę spaść, nie? Ta platforma już spada. <gasps> O Jezus Maria. To nieźle, nie? O kurna. Po co ja tak ryzykuję? Dla dwustu punktów? Nie, no nie, nie, nie. Ops. Chyba nie chcę aż tak, nie, chyba aż tak mi nie zależy. <laughs> Zabijać wszystkich, wszystkich przeciwników, wszystkie roślinki. Strata punktowa, wiem, wiem. Ale gościu. Daj spokój. Ops. O, zarąbiście. A było dosyć... Chyba nawet było blisko, żeby przerąbać to szczerze. Ja już kilka razy podczas tam ponownego podchodzenia do niektórych poziomów, no to miałem właśnie taki problem. O, dzięki za gwiazdkę. Że niby skakałem na ten duży, ogromny pocisk. O Jezu. No i co teraz zrobiłem? No i co ja teraz zrobiłem? <laughs> Jak ja teraz się tam dostałem na górę? Hops. Skakałem na ten duży pocisk, ale co on mi dawał? Tyle co nic. Kolipka. Bo brałem i kurna skakałem na jego ukos. No a wiadomo przecież, że jak się skoczy na ukos, to jest bida w kraju. Nic nie daje, aha. Chyba ja wcześniej też kliknąłem tego bloczka i mi dało punkty. Ale nic nie dało takiego konkretnego. Dobra, walić już ten pocisk. No nie da rady wszystkich, no niestety. Ale mam to gdzieś. Musiałbym się nieźle gimnastykować, żeby w ogóle zdążyć do niego dotrzeć. A to dopiero jeszcze nie zestresować się na tyle, <laughs> żeby, kurde, nie stracić zdrowia na przykład. Dobra, czerwony bezpieczny. W przeciwieństwie do Amogusa. <laughs> Dobra, niech sobie ta kuleczka przejdzie. Te bloczki chyba czasem mnie widzą. I jak mnie... O kurna. To sobie niech przejdzie, ja to teraz puszczę. Ale kozacko się stanęło. Dostałem chyba trochę zdrowia, tak mi się wydaje. Mogłem to dwa razy tę muszlę wykorzystać, ale zrąbałem, ale zrąbałem. No i co teraz? A, gdzie kolejny żółw? O, ale te platformy są dziwne. Spadają sobie. Coś tam po lewej jest? Ty, jest tam coś po lewej, tylko trzeba dobrze skoczyć. A jak skoczę źle, to jest, to będzie niedobrze. I jak ja wrócę w ogóle? Też ja stracę zdrowie, tak chyba. No, to teraz już straciłem. Dobra, ciul, skaczę na dół. Gdzieś tu dziura jest. Wszedłem. <laughs> Wszedłem w dziurę, sukces. Ale ogromna, długa rura.
Rura. I lecimy do przodu. Mm, nie wiem, czy to się opłacało tak bardzo. Ale teraz jestem trochę w bardzo złym położeniu. Ja w ogóle nie wiem, gdzie, gdzie ja mam skoczyć i praktycznie tam są przeciwnicy od razu. To będzie chyba mój koniec. Nie będę tu drugi raz wchodził przy kolejnym podejściu do poziomu, jeżeli teraz zdechnę. Ale mogę też zdechnąć. Takie szczęście, nie? Żeby ominąć te kolczatki i się wpierdzieliłem w kolce, nie? Następnym razem zachowam sobie tą muszlę. I może nawet przykusi mnie, żeby jeszcze raz wziąć te wszystkie gwiazdki. A ja nie mogę. Jakbym, skoczy, jakbym tylko skoczył na platformę, tam trzeba wysokiego skoku, to trzeba pamiętać na pewno. Hmm, chyba powinienem jeszcze trochę to przyciszyć. A, niestety zdarzyła się rzecz niezbyt przyjemna. O, straciłem muszlę. Kurde, pieczone. Tak po prostu. Bo chciałem pozbyć się kolczatki tam pułapkowej. No ale niestety okazało się, że to się nie opłacało w żaden sposób. Kurde, bo ta muszla się i ta pułapeczka kolczatkowa zresetowały wzajemnie. Muszę tam pamiętać, żeby zrobić duży skok. A czy ja w ogóle mam na to czas przez te głupie dwie kolczatki? No dawaj. O, rety. A to ledwo strasznie z tym czasem. Dobra, to teraz byle nie zrąbać tego, nie? Znowu to samo. To już, już ja znam twoją, ten, numery, kuleczko. O, ja, nie, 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 nie zgadzam się na to zupełnie, no. Ja nie mogę, Zazo. Przecież ja nawet nie zbliżyłem, aj, aj, aj. Kurde, no nie, no, no nie, no nie pozwalają mieć zabawy. Nie pozwala gra mieć zabawy. Ha! Dawaj tego grzyba. Ops. Dobra, dzięki za punkty. One się na pewno mi przydadzą. To co, może teraz odzyskam tą muszlę? mister Muszel. Kuźwa, chyba cię boli. Hops. O, rety, zresetowałem tylko. Dobra, na pewno to wymierzę. Zaufajcie mi, ja to wymierzę. I teraz wezmę. I teraz nie stracę może na żadnym przeciwniku głupim, śmiesznym. <laughs> O. Chyba, że po prostu wypuszczę se z rąk. Tak też można. <laughs> Ej, ten poziom jest naprawdę przerąbany, przekozacki. O. Gdybym miał muszlę, to bym mógł tutaj wejść. I może nawet bonus by był, ale... Ale nie, <laughs> niestety nie. Ta platforma się nie rusza. Hops. Hops. O rety, boję się bloczków. Boję się bloczków kolczastych. Gdzie ta platforma? Hops. Tam była w ogóle strzałka. <gasps> A to oznacza, że tu jest koniec.
To ja sobie wezmę tego grzyba. O, elegancko. I teraz może uda mi się go nie stracić. Spierniczam stąd. <laughs> To faktycznie trzeba przyznać, że faktycznie był to no dosyć ciężki poziom, ale my wciąż mamy z życia trzydzieści osiem. Przyznam się, że straciłem no kilka razy nawet zdrowie, życie tutaj, na tym jednym poziomie. No ale jakoś tak z racji tego, że cały czas dostaję kolejne dzięki tym gwiazdkom, to nawet wyszło no nie najgorzej. No to co, czas na kolejny poziom w takim razie, którym jest W N zero siedem. Szósty miał być taki ciężki. Czy od szóstego miało być ciężko? Co to za ogromny żółw? I muzyka z bossem. Dobra, to jest podgłośnie znowu. Bo ostatnio to było trochę przygłośno, a teraz jest cicho. Nie mogę go tak? <laughs> Coś mi się wydaje, że zaraz będzie trzeba z nim zwalczyć tak samo, jak w tym. Eee, to się nazywała ta gra... Nie pamiętam, kurde, nazwy. Ale to była taka planszówka, gdzie trzeba było cały czas skakać wrogowi na, na głowę. I tutaj chyba trzeba będzie coś podobnego. O, rety, dwieście pięćdziesiąt punktów. Mogę tak farmić, czy... O kurna, rozdupczył się. Okej, pięćdziesiąt punktów dla mnie. A, bo on chyba właśnie... Oj, on zapierdziela bardziej. Co za typo. Dobra. O i on tak będzie się teraz spowalniał. Albo i przyspieszał. Całkiem interesujący boss. O kurde, teraz mogę zrobić tylko jeden skok i więcej nie... Pokonany. Gwiazdki wyleciały. Elegancko pokonany. I jest świat czwarty. Wód? To ja coś postrałem? Raz, dwa, trzy, cztery. E... Czekaj, czy ja nie umiem liczyć? Ej, no nie, to były cztery, cztery poziomy, a nie trzy. Od samego początku? Raz, dwa, trzy, cztery. No tak, bo ja szedłem... A, do przodu. To ja nie umiem liczyć. Tutaj od początku chyba były widoczne cztery poziomy do końca. Ach, dobra. <laughs> Trudno. Ważne, że przechodzimy do świata czwartego. Juhu. Jest ciekawa muzyka. Na początku prawie mi się skojarzyła z takimi spokojnymi muzyczkami z YouTube'a. Tu du du dum dum. O Jezu, nie. To jest rytm z niedobrego serialu. Dobra, to może na tym w ten sposób skończymy. W takim razie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i streamy. I na razie.